Czy Legia może wygrać Ligę Mistrzów? Odcinek drugi. Nasza drużyna wygląda tak. Do wymiany 1, 2, 3 ziomeczków. Zasady są takie: dwóch wolnych agentów, na resztę zawodników muszę wydać hajs. Ja jestem oczywiście ColorGaming, a teraz no szukamy kogoś. Ten gid, ale stary trochę. Szukałbym SPO. Za Bartka Kapustkę kogoś. Dobra, na obronę chociaż. Tu jest Aaron jakiś. I tyle chyba z dobrych zawodników wolnych. O nie, jest jeszcze Mark Huel Anderson jakiś. Raham Baba, ale oni wszyscy starzy trochę są. Jakbym znalazł kogoś młodszego trochę, to by fajnie. A na napad może kogoś bym najwyżej formację zmienił na dwóch napastników. Ten Giuseppe ziomuś się obiecująco wygląda ten Giuseppe. Ale no, za dużo talentów to w wolnych agentach nie ma. Najlepszy jest chyba Rahman Baba. Giuseppe Ambrosino jest dobry, ale pod niego by trzeba było formację lekko zmienić. Zobaczę, czy jest w ogóle taka formacja w FIFA. Jaka jest teraz u mnie? No trzech pomocników. To na dwóch się zagra. Się poszuka, czy jest coś takiego. Dwóch w napadzie. Chyba nie ma tego, czego ja szukam. To jest najbardziej podobne. Można ci pozycję niby zmienić, ale muszę zobaczyć, ile by zajęła ta zmiana pozycji. Bo jak długo to mi się nie opłaca tej formacji zmieniać. Ojojoj.
To chyba do starej formacji jednak trzeba wrócić. Gdzie ona była? No jest. Dobra. SPO musimy kupić jeszcze. Troszkę długo te zakupy zajmują. Zobaczę, czy na pewno tam żadnych ukrytych talentów nie ma. Ale nie wygląda... Ten ma git overall, ale trochę lat trwa. Uuu, lala. Zawsze trzeba dobrze poszukać. Może to nie Kylian Mbappe, ale jakiś Kylian to jest. Ale tu chyba nawet znalazłem dużo dobrych pomocników ofensywnych jest akurat. Raczej się skończy na pomocniku ofensywnym i na obrońcy jakimś. Muszę sobie zobaczyć, ile NG ma lat w ogóle. 30 lat, ale największy overall oprócz Ahmeda z tej naszej obrony. On chyba zostanie. SPO. No niby mógłbym postarać się takiego ziomeczka kupić. SPO, no to najlepszy jest albo ten Grob, albo ten Shin. Ale nie wiem, Grob mi się wydaje, bo jest o rok młodszy. Ważnego ci zaoferujemy. Oczywiście, 5 lat. Dobra, i podpisujemy. Ja teraz poszukam jeszcze innych zawodników do kupna w tym sezonie i jak ich znajdę, to wrócimy po cięciu. Dobra, my się już znowu widzimy. Ściągnę pierwszego i chyba jedynego zawodnika za pieniądze. Denis Cirkin, czy jak to się wymawia. On będzie zastąpieniem Zaneto Borgesa.
No i został nam jeszcze jeden wolny agent. I znalazłem takich dwóch. Samuel Cuevas i Johan Bauman. No to Johana ściągamy. Bo on chyba nawet regenem Neuera może być. Kluczowo 5 lat. Pytanie, czy nas będzie stać na jego kontrakt. Dobra, zgodził się, całe szczęście. No i Vladan wypadł na ławkę, bo mamy regena Neuera najprawdopodobniej już. Dobra, no to tak jak zawsze turniej przedsezonowy pokaże, jakie wyniki będą, a potem po prostu lecimy już pod koniec sezonu. Dobra, mamy mocnych przeciwników i dwóch jakichś ziomków jest ode mnie na zgrupowaniu. Ulala, oni to akurat mocny skład mają jak na nas. No i naszych dwóch arguably najlepszych wyjechało. Ale my i tak wygrywamy, Alfon i Kanon. Ja coś czuję, że to będzie sezon Kanona. Teraz z Como, czyli trochę łatwiejszym przeciwnikiem chyba. Co? Półfinały rozgrywek Puchar Reprezentacji Mężczyzn. Ta Polska coś osiągnęła wreszcie, jak w półfinale jest w tej fifce. Dobra, znowu zastąp. 3-1. Kanon, Biczakczan, Kanon. Mówiłem, to będzie sezon Kanona. No i ostatni mecz z Genkiem. Lecimy. Oj, oj, oj. Dobra, dwa mecze, jedna przegrana. Ten Genk pewnie wszystko wygrał.
Dobra, no to pierwszy mecz w Ekstraklasie sobie jeszcze zobaczymy, jak nam idzie najlepsza liga świata. Milik w drużynie sezonu jest. Co się dzieje w tej Fifie? Dobra. Legia Warszawa, Zagłębie Lubin. A ja myślałem, że my ich na strzała już mamy. Dobra, no to my sobie lecimy sezon. No i widzimy się pod koniec trzeciego chyba sezonu. Dobra, my jesteśmy w grudniu. W grudniu został nam jeden mecz w Ekstraklasie. Jesteśmy obecnie na drugim miejscu, ale jak Raków przegra, to spadniemy na tak czwarte mniej więcej. W Pucharze Polski chyba jeszcze niczego nie zagrano. No, nie ma nic. A w Lidze Mistrzów jak nam idzie? Bo się zakwalifikowaliśmy w ogóle. Jak na nas to dosyć dobrze, zakwalifikowalibyśmy się do Ligi Mistrzów. Z tej tabeli wychodzi, że jesteśmy lepsi od Atletico Madryt czy Atletico Bilbao. Raczej się nie zakwalifikujemy, ale niektóre wyniki, jak oglądałem przez ten kalendarz, to były zaskakujące akurat. 2-1 z Feyenoordem Rotterdam wygraliśmy. Zremisowaliśmy z Lyonem 3-3. Co prawda Inter nam spuścił, nie powiem co, ale remis ze Slavią, przegrana z Liverpoolem, wygrana z Kopenhagą, zniszczyliśmy ich. Liga Mistrzów idzie bardzo dobrze. Dobra, no to my się już widzimy pod koniec tego sezonu. Wracamy, jesteśmy już pod koniec sezonu. Nie został nam żaden mecz. Królem strzelców Ekstraklasy nasz zawodnik, królem asyst też nasz zawodnik i to ten sam. Czyste konta, trzecie miejsce. Czerwone i żółte kartki na szczęście nas tu nie ma. Zobaczymy sobie, kto najlepiej statystycznie sobie z zespołu poradzi. Bauman zagrał najwięcej meczy i ma +2. Kapustka i Grob zagrali mega dużo meczy. Nie wiem, gdzie oni grali oboje. Boguś się masywnie rozwinął. Ahmed się fajnie rozwinął. Bianco się fajnie rozwinął. Barcia wszystko grał! Co tu się odwaliło?
Cirkin się fajnie rozwinął. Arblaster nawet dobrze. Vinagre wszystko grał. Luquinhas zagrał dużo gier. To zgaduję, że... Nie wiem, jak to działało tak szczerze. Gdzie oni się mieścili wszyscy. Kanon 6 meczy tylko. Coś tu nie działa na pewno. Jak jeden z lepszych zawodników w tym składzie pewnie. A, pewnie komputer zrobił tak. I tu kapustkę. I tu kapustkę zmieścił. Pewnie coś takiego ten komputer zrobił. Dlatego będę musiał sprzedać kapustkę. Problem jest taki, widzowie, że ja kontraktów zapomniałem poprzedłużać. Ale to się jeszcze da naprawić. Bo oprócz Biczakciana, no są tu dwaj ważni zawodnicy i żaden nie chce odejść. Dobra, jeśli chodzi o jakby nie statystyki, tylko zobaczymy sobie po rozwoju mniej więcej. Najlepszym bramkarzem Bauman. A jak wygląda nasza linia obrony? Ahmed. Gdzie jest NG? On miał klauzulę odstępnego. No on do Luton odszedł. A to niedobry NG. Dobra, no to co? Przechodzimy już sobie do tego, co się działo w tym sezonie. Gdzie to się sprawdza? Przesymulować chyba dalej muszę, bo tutaj coś się z tabelą glitchuje. To lecimy do 30. A, dobrze, że sobie przypomniałem. Kontrakty jeszcze, to cięcie szybkie. Dobrze, my już wracamy. W Ekstraklasie jesteśmy drudzy. Ile? 2 punktów nam do Lecha zabrakło. To jest Liga Konferencji, a tam akurat możemy to wygrać. W Lidze Mistrzów. Ulala, daleko zaszliśmy. Odpadliśmy dopiero w ćwierćfinale z Barcą. To my naprawdę tą Ligę Konferencji możemy wygrać. W fazie ligowej na styk, tam już mogła się skończyć nasza podróż, bo byliśmy 24. W playoffach pokonaliśmy dosyć dużą markę, bo Chelsea w karnych. Potem rozwaliliśmy Arsenal 5-3, Inter Mediolan 4-2. No i ta nieszczęsna Barcelona nam na drodze stanęła. Może jakby to był Juventus albo Milan, to byśmy przeszli do finału. Ale jak na nasz pierwszy sezon w Lidze Mistrzów było dobrze. Pucharu Polski chyba nie wygraliśmy. No, wygraliśmy z Interem w tym sezonie, a z Puszczą przegraliśmy. Ironia losu.
Dobra, to lecimy do następnego sezonu. Zobaczymy budżet, zobaczymy, kogo można kupić. No i co? Widzimy się, jak będę miał zawodników do kupienia. Tutaj Biczakczan chyba odchodzi, czy kto to jest. Widzimy się, jak będę wiedzieć, kogo kupić.